Ała. Śpi. No. I o to chodzi. Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered na moim kanale i ja i oczywi- oczywiście musiałem się już zająknąć, jak to zwykle bywa u mnie. Ja jestem oczywiście Lucik, komentuję Lucik. Tak jak macie zazwyczaj na to, na, na, da. Tak jak zazwyczaj macie na miniaturce, to ja jestem Lucik, nie jakiś tam robot, tylko Lucik z chujowym mikrofonem. A do tego myślę przywykliście. Ogółem chciałem was bardzo, chciałem wam bardzo podziękować za... Wiecie co, ja jestem idiotą, właśnie zapomniałem kupić od kowala pewnej rzeczy. Pewnego klucza. To jest klucz, dzięki któremu będziemy mogli otworzyć te tajemnicze drzwi. A ja o tym zapomniałem. Myślałem, że przy drzwiach płacimy. Hm. How naive. Dobra. I to jest właśnie klejnot rodowy Artoriasa. Nie Artoriusa, jak to czytałem. I on kosztuje dwadzieścia tysięcy dusz, co na początku gry jest dosyć ciężkie do zdobycia. Teraz już jak najbardziej bez problemu daliśmy radę go kupić i teraz możemy się tam udać. Dobra, teleportacja. Ogólnie jak widzieliście na początku tego filmu, pokonałem tego demona, zgarnąłem demoniczny tytanit. Chociaż nie wiem, czy będę robić z niego użytek. Z racji, że moją postać głównie będę robić pod... Ym, właśnie broń pod zręczność. Chociaż będę ją chyba jeszcze wymieniać, bo ten Claymore jest dobry, ale jednak szybkością nie powala. Ale damage'em już tak. Więc może znajdę jakiś kompromis. Może to kwestia przyzwyczajenia, kto wie. Też troszeczkę patrzę przez pryzmat Dark Souls trzy na tą grę, gdyż no bądź co bądź Dark Souls trzy animacje są o wiele szybsze, o wiele płynniejsze. Aha. Opierdzielony. Dark Souls trzy o wiele lepszy refleks trzeba mieć. A tutaj bądź co bądź bardziej doświadczony gracz sobie w Soulsach poradzi. Zwłaszcza jeśli jest się po przejściu kilku nowszych gier, nowszych porządnych tytułów. To Dark Souls jeden czy dwa nagle stała się, staje się naprawdę grą powolną. No i dobra, mamy to.
Przy okazji zapomniałem przejść do trybu online. Z tego co pamiętam, gracze lubią tutaj atakować. Więc kto wie, może będziecie mieli... Oho. Dobra. To jest jakaś dusza, czy o co chodzi? Trochę przenika. Uuu, sobiutko. Chociaż na początku gry pewnie byłby trudnym przeciwnikiem. Oho. Dziękuję. Jeszcze jakieś może? To są normalnie klasy z postaci, które mamy do wyboru. Oho. Mamy na przykład tutaj chyba złodzieja. Oho. Tu mamy kapłana. Tak jest, bo on taką buławą walczy. Łatwizna. No to normalnie z klasami postaci walczymy. Jakie mamy do wyboru. Tu mamy tego ba- bandytę. No spoko. Dosyć łatwiej do pokonania. Nie wiem, czy tam warto się udawać. Wiem, że tutaj w tym miejscu mamy przymierze.
Is it not so that thou art me? Thou fared well to find me, but cometh thee not for the grave of Sir Artorius? My advice true. Forget this. The legend of Artorius art none but a fabrication.
Jak ci przerwało?
Have thine own respect. Go not yonder knocking for nothing, I say. Well, indeed, thou art a strange one. Nevertheless, I feel some liking for thee. I'm Alvina of the Darkroot Wood. I command a clan of hunters who track down defilers of the forest graves. What dost thou say? Wilt thou not join us? Oh, yes, I believe we would suit thee well. I am very glad. And now thou art one of us. Let us establish a covenant.
Okej.
And here, taketh this ring. If thou wearest that ring, it allows for thine summoning. If mine senses reveal intruders, then I will summon thee. Fend them off. I shall summon others who will, by their honor, work tirelessly with thee. Thou shalt receive great reward, and whatsoever ye shall pillage will be thine own. A true agreement, not so? But thou must heed the golden rule. The clan is thine only home. To thine kinsmen forever stay true. Darest not in any attempt to double cross. Have no doubt, such wretchedness never will we tolerate.
Okej, dostaliśmy ostrzeżenie. To jest, to przymierze to jest element gry sieciowej po prostu. Jakiś gracz bez przymierza albo z zupełnie innym przymierzem tutaj wkracza. I my z założonym pierścieniem, który właśnie przed chwilą dostaliśmy, automatycznie jesteśmy tutaj przyzywani i po prostu mamy tutaj walki P V P. Może w którymś odcinku wam to zaprezentuję. O!
I've heard all about you. I'm Shiva of the East, captain of the brigade. Let's teach you the clan basics now, as there's no time to chat in the midst of fighting. Except there is little in the form of rules, you hear? Fight and hunt as you like. Whoever's fastest gets the prey. That's the way we do it. Only, don't forget what Alvina said. Traitors aren't given a second chance for any reason. That's about it then. Don't worry. It's a good old time, isn't it? Great to have you with us. Good hunting to you.
Okej. A, możemy z nimi walczyć, ale jaja. Chyba głupotę właśnie zrobiłem, a trudno.
If any on earth from the very you poor fool.
Ciekawe co się stanie, jak to zrobiłem. Człowieczeństwo, Murakumo, żelazna okrągła tarcza, okej. A i tam coś jeszcze dostałem. Ciekawe jakie będą tego konsekwencje. Jeszcze pierścień zdobiony drewnem dostałem. Oj, w ogóle pierścień sobie muszę wymienić. Okej.
Ulepsza wykonywanie przewrotów. Nie wiem, o co chodzi. Dajcie znać w komentarzu. Dajcie znać, czy popełniłem właśnie teraz głupotę.
It is thee, thy kinsman of the tree. No lesser
O nie.
Hellish villain, thou hast
Uuu.
no mercy shall this show.
Okej, a możemy go zabić? Aha, zniknął. Ha, ale jaja. Okej, dobra. <laughs> To, żem narobił sobie bigosu. Tu mam skrzynkę, o proszę. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Szczerze mówiąc, tak z ciekawości go machnąłem, bo on taki trochę duszek. Ale z drugiej strony przecież przed chwilą z takimi duchami walczyliśmy. Więc no, ciekawie, ciekawie. I teraz duchy powinny nas atakować, graczy. O nie, to jest kamienna zbroja tych rycerzy z początku. Co jak pierwszy raz wkroczyliśmy do Blighttown, walczyliśmy z takimi. Tam mamy grzyby. A wiem, że jak przejdziemy przez ten las, to trafimy na coś. Na grób Artoriusa. Tam mamy chyba nawet bramę. Dobra, pędzimy tam. Nie ma co się zastanawiać. Dosyć śmiesznie to załatwiłem, tą sprawę z tym przymierzem. Ledwo mnie przyjęli i już zdradziłem. <laughs> A kurde. Szczerze mówiąc, byłem po prostu ciekaw, co się stanie, jak tak zrobię. Ja wcześniej nie rozmawiałem z tymi postaciami. Nie wiem, czy zaprzepaściłem jakąś szansę, jakiś item, dajcie znać. Spróbuj przewrót. <laughs> Kuszące, kuszące. Ale nie ze mną te numery. Tu na górę nie wejdziemy. Uważaj na boss, tutaj oczywiście spoilery, jak zwykle. Tu używamy klucza, którego dostaliśmy od tego gościa na dachu. Z poprzedniego odcinka. jedenaście butelek Estusa. Uważaj na cierpienie, zobaczymy. Rozpacz na wprost. Łzy. Wiecie co, zamiast tych przewrotów może wezmę coś, co mi da odporność na fizyczne obrażenia, albo... No, te przewroty są znacznie lepsze. O kurde. Musiałem się zbliżyć.
O! Witaj. Czy ty jesteś Artoriusem? Przemieniłeś się. O kurde, mać! Okej, dobra. Trzeba się pchać pod spód po prostu. Dobra, dobra. Na spokojnie. Teraz mnie załatwił. Okej, dobra. Połowa zdrowia. Połowa zdrowia. Jest do zrobienia. Dobra, na spokojnie. Tu mamy jakiś przedmiot. Pierwsze szerszenia. Dobra. Okej, dobra. Pod spodem jestem. Okej, dobra. Teraz mnie ciapnął. Dobra. Jak jestem pod pyskiem, to jestem nie do trafienia dla niego. Okej, dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Może go spróbuję kulą ognia. On teraz taki obrót zrobił. Nie udało mi się. Dobra. Udało się. Przymierze Artoriasa, dusza Sifa.
And I'm
Ciekawe, czy możemy ten miecz Artoriasa zrobić. Chyba tak.
shit stinks, leave you.
Tylko pytanie, jaki claymore muszę do tego wykorzystać.
But they
Dajcie znać w komentarzu, przydajcie się na coś, widzowie. A ja wam tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, co sądziliście o tej walce z bossem. No, moim zdaniem była dosyć łatwa. Ja ogółem w Dark Soulsach mam sposoby na walki z większymi od siebie przeciwnikami. Wystarczy im podłazić pod nogi w taki sposób, żeby was nie przydeptali.
on the avenue.
I po prostu robicie z nimi co chcecie.
Whatever you need to keep up that mandible.
Trzeba wykorzystywać fakt, że jest się małym. Także komentował Lucik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Trzymajcie się do następnego razu. Hej!